Ruszamy w drogę. Ostatni poranny Moto Express na start. Gdzie o tej porze Katowicach cały czas z utrudnieniami przy Alei Korek rozpoczyna się przed wysokością Hallera, kończy przy Bohaterów Monte Cassino. A jeśli tego mało, to Bagienna też z korkiem od Lwowskiej w kierunku centrum miasta. Utrudnienia naprawdę duże. Dodajmy do tego jeszcze kłopoty na A4, jadąc w kierunku Chorzowa, w okolicach Węzła Murckowska kłopoty obowiązują i tak do wysokości Trzech Stawów. Potem już znacznie spokojniej. Aleja Murckowska też do najspokojniejszych miejsc nie należy. Tu mamy spowolnienie od węzła Murckowska aż do zjazdu w 79. 73. Pułku Piechoty do Kolejowej. Tu w Katowicach też poczekacie. Zwracamy uwagę na to, co dzieje się między Bytomiem a Chorzowem. Ulica Chorzowska w Bytomiu w kierunku południowym, czyli ciąg 79, właściwie do wysokości wjazdu do Chorzowa. Tutaj korek obowiązuje. Kłopoty również na wysokości Katowickiej do 3 maja, czyli to ciąg dalszy 79 w kierunku Katowic. Na Rudzie Śląskiej bez większych utrudnień, Zabrze też już raczej spokojne. W Tychach możemy narzekać na Beskidzką do wysokości Katowickiej w kierunku centrum miasta. Zjazd z Turyńskiej w kierunku Oświęcimskiej też z przygodami, a kłopoty, i to takie naprawdę duże, mogą być z wami przy Alei Bielskiej, jeśli w kierunku południowym jedziecie za wysokością Stoczniowców w Mikołowie. Tu raczej spokojnie, w Łaziskach Górnych, w okolicach Ronda Dworcowa Orzeska drobne spowolnienia, w Orzeszu Rybnicka z kłopotami, ale niewielkimi. W Żarach okolice Ronda Pszczyńskiego, tutaj dojazdy od strony Nowopszczyńskiej z korkiem, wjazd w ulicę nad Rudą, również dojazd od strony Pszczyńskiej ze spowolnieniami, do tego okolice Ronda Rowieńskiego, na dojazdach chwilę poczekacie. W Rybniku Wodzisławska do Ronda Północnoirlandzkiego, na tym odcinku ciasno. Jedźcie ostrożnie, szerokiej drogi.
Sponsorem Moto Expressu jest Dominek z Bytom, sprzedaż i serwis opon TIR www.opaldominek.pl.
Sponsorem Moto Expressu jest hotel restauracja Biały Dom w Panówkach. Organizator przyjęć weselnych hotel-białydom.pl.
Sponsorem Moto Expressu jest Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów Diagneo, Orzesze Zawiść, ulica Mikołowska 92. Przeglądy rejestracyjne wszystkich rodzajów pojazdów.
Reklama.
Dla całej rodziny Omega Vitum, Omega Vitum, Omega Vitum. Omega Vitum to suplement diety zawierający kompleks niezbędnych roślinnych kwasów Omega 3, Omega 6 i Omega 9. Omega Vitum 369. Kwasy Omega dla całej rodziny. Omega Vitum od Oleofarm.
Budowa rusza pełną parą? Potrzebujesz sprzętu, materiałów sypkich lub kontenera na odpady? Firma Ulman wynajmuje maszyny budowlane wraz z profesjonalną obsługą operatorską. Dostarcza kruszywa budowlane, wykonuje roboty ziemne, w tym wykopy i wyburzenia. A na gruz i odpady podstawia kontenery. Szybko, solidnie, bez problemów.
Zapraszamy do współpracy. Ulman, twój partner na każdej budowie. Firma Ulman, Mikołów. Ulmanpolska.pl.
MT Conticars, Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów wraz z myjnią samochodową w Orzeszu zaprasza. Do każdego przeglądu technicznego samochodu dwa mycia na naszej myjni gratis. Zadbaj o swój samochód kompleksowo. Wykonujemy geometrię kół, okresowe i dodatkowe badania techniczne wszystkich pojazdów. Orzesze, ulica Mikołowska 88. Poniedziałek, piątek 7:20, sobota 8:16. Telefon 734 06 06 06. MT Conticars, twój samochód w najlepszych rękach.
Serwis piecyków gazowych Jasiak to specjalistyczna piecy gazowych.
Poziom naładowania 85%.
Obsługujemy na całym Śląsku wszystkie dostępne na rynku modele urządzeń. Naprawa, czyszczenie, wymiana piecy łazienkowych i junkersów. Szybko, sprawnie i fachowo. Masz problem? Dzwoń 791 316 536. Dojazd do klienta gratis. 791 316 536. Piecyki-gazowe.pl.
U nas jesień jest zawsze złota i pogodna. Nasze dzieci pytają, czy mamy na to złoty środek. Oczywiście, to bardzo proste. Wystarczy zadbać o odporność, zdrowe i silne mięśnie, a także mocne kości. A ten złoty środek to złote kapsułki Devitum Forte K2. Devitum Forte K2 to sprawdzony suplement diety, który dzięki dużej dawce witaminy D i K skutecznie wspomaga naszą odporność, dba o sprawne mięśnie i mocne kości. Devitum Forte K2. Nasz złoty środek na pogodną jesień.
Marian.
Co?
Turbo.
Gdzie?
W Media Expert.
No to lecę, Barbara!
Ruszyła turbo wyprzedaż w Media Expert. Na przykład laptop HP Intel Core i5. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 2299 zł. Teraz za jedyne 1999. Z kodem rabatowym taniej o 300 zł.